Witam wszystkich, jesteście na kanale Polka z Kazachstanu. Mam na imię Elena, mieszkam w miejscowości Atbasar. Atbasar znajduje się 200 km od stolicy Nur-Sultan. Dzisiaj miałam przyjemność porozmawiać z bardzo dobrym człowiekiem, który mieszka w Kazachstanie od dawna. To jest Polak, ksiądz. Zapraszam do oglądania. A jak to się okazało, że ojciec tutaj jest w Kazachstanie, tak daleko od Polski, to znajdujemy się 5000 kilometrów w Kazachstanie teraz. I jak to się stało?
Aha. No, ja myślę, że odpowiedź jest taka ciekawa, ponieważ kiedy ja już byłem 7 lat, no mniej niż 7 troszeczkę lat, byłem już kapłanem, księdzem w Polsce, służyłem w parafii, to wtedy miałem takie poczucie, że jeszcze do końca nie jestem na swoim miejscu. I z tym poczuciem jakby, no ja jestem księdzem, więc jestem wierzącym człowiekiem, więc zacząłem się też modlić i pytać Pana Boga, co Pan Bóg chce mi przez to powiedzieć, że mam takie poczucie. No i mówię, tak się modliłem przez kilka lat i prosiłem też innych o modlitwę, żeby mi, no i można powiedzieć, że na koniec jakby tego wszystkiego okazało się, że Pan Bóg mnie zaprasza na misję. I jakby w tej myśli o misjach nie było jakby innej możliwości niż Kazachstan.
Mm.
Znaczy dla mnie od razu to było po prostu jasne, że jeśli ja wyjadę na misję, to będzie to Kazachstan. Nie wiem dlaczego, nie potrafię tego wyjaśnić, po prostu tak od razu tak czułem, że to będzie Kazachstan. Oczywiście tam były takie różne szczegółowe, były takie różne wydarzenia, które na to wszystko wpłynęły, ale generalnie to wszystko właśnie zaczęło się od tego, że właśnie takiego poczucia niedosytu, że jeszcze nie jestem na swoim miejscu, więc dlatego teraz szukam tego swojego miejsca.
Mm.
No i właśnie z Bożą pomocą znalazłem miejsce. Jestem już w Kazachstanie 8 lat, więc można powiedzieć, że chyba znalazłem. Chyba znalazłem to swoje miejsce.
Mhm. Już taki długi czas jest ojciec w Kazachstanie. A czy kiedyś był wcześniej ojciec w Kazachstanie, czy tylko tak przyjechał po raz pierwszy i został?
Znaczy, to znaczy rzeczywiście, jak nie byłem wcześniej w Kazachstanie, słyszałem tylko co nieco od ludzi, którzy byli w Kazachstanie, od misjonarzy, którzy wcześniej byli w Kazachstanie, od ludzi, którzy czy pracowali w Kazachstanie, to od takich ludzi słyszałem coś o Kazachstanie, ale generalnie jak leciałem pierwszy raz samolotem do Kazachstanu, to leciałem pierwszy raz. No, już leciałem służyć i leciałem już spakowany, żeby tutaj zostać, to rzeczywiście leciałem pierwszy raz.
Mhm. Mhm. A jaka różnica jest między kościołem katolickim tutaj w Kazachstanie, a i w Polsce?
Tak. Ja myślę, że różnica jest bardzo duża, ponieważ w Polsce mimo wszystko, przynajmniej teoretycznie Kościół katolicki jest czymś bardzo w społeczeństwie on jest, to znaczy przynajmniej teoretycznie 90% Polaków jest katolikami, przynajmniej związanymi z katolicyzmem. Więc oczywiście jasne, że tam w Polsce to ta praca z ludźmi, z wierzącymi jest w bardzo dużych ilościach, takie porównanie małe. Pracowałem czy posługiwałem w parafii, która w Polsce, która miała 11 tysięcy wierzących.
Mhm.
A teraz pracuję w parafii, w której jest, no jeśli by wszystkich policzyć, także tych, którzy nie chodzą, a uważają, że są katolikami, no nie, może z 50 osób. Więc różnica jest bardzo duża, to znaczy przechodzimy od bardzo dużego formatu przechodzimy do formatu takiego bardzo indywidualnego, to znaczy praca z ludźmi tutaj jest bardzo indywidualna. To jest bardzo indywidualne podejście do człowieka, bardzo indywidualne.
Mhm.
To jest też wchodzenie w historię człowieka, ludzi. Tak jak tam często jest to, czy bywało, to praca jakby, no, brzydkie słowo, ale tak trzeba powiedzieć, z masą ludzi. Jednak my spotykaliśmy z dużą ilością ludzi, mieliśmy dużo zajęć. Tutaj jest jakby trochę inna sytuacja. Tutaj jest to bardzo, bardzo indywidualne podejście do człowieka, są bardzo małe wspólnoty. To jest też swój urok, ale jednocześnie to ma swoje też specyficzne wymagania, ponieważ wymaga to zainteresowania się każdym człowiekiem.
Mhm. Tak.
Zna się każdego człowieka, wie się o nim bardzo dużo i interesuje się tym człowiekiem. Także to jest zdecydowanie duszpasterstwo bardzo indywidualne.
Mhm. Tutaj w Kazachstanie mówimy po rosyjsku, tak? I po kazachsku. I czy zna ojciec rosyjski?
<laughs> Da, конечно. <laughs> No, to znaczy rzeczywiście wiedząc o tym, że przyjadę do Kazachstanu, chcąc przyjechać, rozumiejąc to, że Pan Bóg mnie zaprasza do Kazachstanu, rozumiałem, że nie mam wyjścia, jak nauczyć się języka rosyjskiego. Uczyłem się języka rosyjskiego od zera. Byłem taki króciutki epizod w szóstej klasie szkoły podstawowej, ale no przyznam się uczciwie, nie uczyłem się. <laughs> Jakoś nie widziałem celu w tym. Po co? Nie. Także jakby z tamtego czasu, jedyne co z tamtego czasu pamiętałem, to umiałem policzyć od 1 do 10 po rosyjsku. To było wszystko, co umiałem z języka rosyjskiego. Także jak zacząłem się przygotowywać do przyjazdu do Kazachstanu, byłem w W Centrum Formacji Misyjnej to jest takie miejsce, gdzie w Warszawie przyszli misjonarze przygotowują się do wyjazdu na misję w zależności od kierunku, gdzie jadą, czy tam do Afryki, Ameryki Południowej, czy gdzie, czy na przykład do Kazachstanu.
Pierwsze wrażenie zrobił Kazachstan na ojca, czyli pierwsze wrażenie od Kazachstanu takie.
Tak. Pierwsze wrażenia, kiedy przyjechałem do Kazachstanu, to pierwsze skojarzenia, może tak powiem, to skojarzenie z dzieciństwem, ponieważ pierwsze kontakty z ludźmi, pierwsze obserwacje tego, co widzę, przypominały mi Polskę lat 80.
Mhm.
Dlatego było mi to jakoś blisko, zresztą do dzisiaj jest mi to bliskie. Przypominam sobie z dzieciństwa, kiedy będąc dzieckiem jeździliśmy pociągiem do babci i w pociągu wtedy w latach 80. w Polsce było czymś normalne, że ludzie ze sobą rozmawiali, że dzielili się, nie wiem, kanapkami, tutaj termos, tu herbata, proszę, zupełnie obcy ludzie, tak?
Tak.
Oczywiście dzisiaj w kulturze polskiej jest to nie do pomyślenia, każdy ma swój świat, bardzo się szanuje tą, jakby ten swój świat i każdy chroni bardzo mocno, to jest moja sprawa i tak dalej.
Mhm.
Dzisiaj by nie przeszło coś takiego, żeby w pociągu w Polsce było to, co tam wtedy w latach 80. Więc kiedy przyjechałem do Kazachstanu i zobaczyłem, że właśnie tak to jest, to oczywiście miałem takie bardzo pozytywne skojarzenie z Polską z lat 80. Też trzeba powiedzieć, że też to skojarzenie z Polską lat 80. Związane jest też z tym, że Kazachstan, który teraz po 30 latach od uzyskania niepodległości się tak mocno rozwija, stara się wychodzić na prostą, że ciągle jeszcze, tak jak i Polska miała kiedyś te korzenie stare, które można było zobaczyć też w architekturze i tak dalej. Teraz także w Kazachstanie był ten pierwszy moment, kiedy może w dużych miastach nie, ale w mniejszych miejscowościach można zauważyć, że jednak Kazachstan idzie od starego do nowego.
Mhm.
I jeszcze gdzieś to stare widać.
Mhm. I to bardzo, bardzo widać. Na przykład w Astanie, ojciec był w Astanie, tak? To teraz Nur-Sultan, mamy nowe budynki i obok takie stare, bardzo stare.
Tak. Tak, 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 tak.
I to jeszcze taka mieszanka jest.
Tak. Tak a propos Nur-Sultana i nazwy, to mój kolega z Polski przysłał mi kiedyś taką sympatyczne zdjęcie właśnie Nur-Sultana, czy jedno ze zdjęć stolicy i taki komentarz sympatyczny, kiedy ktoś pisze tak: urodziłem się w Akmole, uczyłem się w Celinogradzie, chodziłem do szkoły, nie, zacząłem pracować w Astanie, a na emeryturę
Mhm.
Зеленый чайник?
poszedłem w Nur-Sultanie.
Mhm.
I wszystko to się stało w tym samym domu, w tym samym mieście. <laughs>
Да, зеленый чай.
Aha. Tak, proszę.
Tak, to właśnie.
Mhm.
Dzięki.
No tak jest, tak jest. Wszystko się zmienia.
Sekundą.
Wszystko się zmienia. Kazachstan też idzie do przodu.
Władza się zmienia.
Jestem w Kazachstanie 8 lat i już widzę, że widzę progres.
Mhm.
Odwiedzam jakieś miejscowości, w których byłem na przykład na początku mojego bycia w Kazachstanie i przyjeżdżam teraz i widzę, że Kazachstan się rozwija, nie stoi w miejscu.
Mhm. Dobrze, a czy smakuje ojcowi? Ojcowi? Tak się ojcu?
Ojcu.
<laughs> Jedzenie. Jedzenie nasze kazachskie.
Jedzenie w Kazachstanie jest super. To znaczy przede wszystkim pierwsze wrażenie jest takie, że szczególnie ponieważ ja bardzo lubię mięsne dania, więc jedzenie mi bardzo smakuje i mam takie poczucie, że mięso, które jest w Kazachstanie, ono jest bardziej naturalne niż to, co jest w Europie. Że ono jest jakieś takie, no, naturalniejsze jakieś takie. Trudno mi powiedzieć, czy to jest związane tylko ze smakiem, czy to jest też związane z tym, że jeszcze mimo wszystko w Kazachstanie no, hoduje się mięso jeszcze bardziej naturalnymi sposobami, no, żebyśmy powiedzieli ekologicznymi sposobami.
Mhm.
Jest tam mniej chemii i dlatego mięso, no, jest smaczniejsze.
Mhm.
To tak w ogóle, jeśli chodzi o jedzenie. A generalnie kuchnia Kazachstanu mi się podoba, szczególnie tradycyjna kuchnia Kazachstanu, rdzennych mieszkańców, Kazachów. Dzisiaj miałem nawet taką radość jeść jedno z dań rdzennych mieszkańców, biszparmak, czyli właśnie to tradycyjne danie, które jest takim, byśmy powiedzieli po polsku, makaron własnej roboty, krojony w takie płaty szerokie, do tego cebula i obowiązkowo konina.
Mhm.
Oczywiście dla Polaków jeść koninę to jest kosmos. Jak można jeść koninę? <laughs> Oczywiście są opowieści w historii Polski, że gdzieś tam ktoś był bardzo głodny i nie miał coś, no to zjadł koninę, ale tak, żeby jeść koninę jak jakiś rarytas, no to nie, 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 zdecydowanie nie.
Mhm. Mhm.
Nawet parę lat temu, kiedyś, kiedy przyjechałem na urlop do Polski, poszedłem sobie do sklepów różnych mięsnych w moim mieście, w Bydgoszczy i zacząłem pytać o koninę, wszyscy na mnie patrzyli takich, nie, koniny u nas nie ma. U nas tam mówią, można dziczyznę kupić, tam Daniela można kupić, mięso z Daniela, tam z czegoś z jelenia, tam coś jeszcze można kupić, ale nie koninę.
Mhm. Mhm.
Także dla mnie konina była nowością i muszę powiedzieć, że już parę razy jadłem i było bardzo, bardzo smaczne, bardzo smaczne. Taką zabawną historię opowiem z moim bratem, który mnie odwiedzał kiedyś parę lat temu w Kazachstanie, mnie odwiedził i ja poprosiłem moją parafiankę, która Kazaszkę, rdzenną mieszkankę, żeby właśnie przygotowała coś, jakieś danie właśnie typowo kazachskie, właśnie no, jak mój brat przyjechał. I ona właśnie przygotowała biszparmak i ja mojemu bratu oczywiście nie powiedziałem, z czego jest to mięso.
Mhm.
No i on zjadł z takim smakiem, oj, ale dobre, ale smaczne, tam i w ogóle tak się tego. Ja na koniec się jego pytam, a ty wiesz, co ty jadłeś? No mięso jadłem.
Oj, jak mięso jakiś tak.
No mięso, no tam jakieś mięso, no. Mówię, to była konina. Łe, ja konie jadłem. <laughs>
A baranina?
Tak, tak. Oczywiście inne też mięsa w Kazachstanie oczywiście też są. Bo często, wydaje mi się, że często można spotkać, częściej niż w Polsce baraninę na przykład. Co prawda u nas w Polsce też czasem baraninę można spotkać, ale w Kazachstanie o wiele częściej. Jeśli ona jest dobrze zrobiona, to jest oczywiście moje osobiste zdanie, jeśli jest dobrze zrobiona, to jest bardzo smaczna, ale jeśli kiepsko jest zrobiona, to nie bardzo.
Moje też. A czy nie jest tutaj ojcu zimno w Kazachstanie? Bo mieszkamy na północy Kazachstanu i czy nie zimno?
Więc powiem tak, że myślę, że generalnie to jest taka sytuacja, że między Polską a Kazachstanem jest taka różnica, że Kazachstan mimo wszystko ma klimat kontynentalny, czyli latem jest bardzo gorąco, a zimą jest bardzo zimno. I ja powiem szczerze, że sam osobiście lepiej znoszę zimno niż gorąco, niż ciepło, więc to, że w Kazachstanie jest zimno zimą, to ja się tylko cieszę. Trzeba też powiedzieć, że klimat w Kazachstanie jest też suchy, więc to zimno w Kazachstanie jest zupełnie inaczej się czuje niż w Polsce. Podam taki przykład, kiedy leciałem kiedyś do Polski, to był końcówka stycznia lub początek lutego. W Astanie, wtedy w stolicy, było minus 30 wtedy, jak wsiadałem do samolotu, a jak w paru godzinach wychodziłem w Warszawie, było minus 7.
Mm.
I powiem, że wtedy bardziej zmarzłem przy minus 7 niż przy tym minus 30, ze względu na różnicę wilgotności. Jednak poczucie zimna, które dodaje to wilgoć, zmienia zupełnie. Dlatego dla mnie na przykład, kiedy w Kazachstanie ja komuś powiadam w Polsce, że jest temperatura minus 20, ojej, ale zimno, ale zimno, bo dla Polaków minus 20 to jest niewiarygodne zimno, ponieważ z tą wilgotnością, która jest w Europie, minus 20 to jest naprawdę bardzo zimno.
Mhm.
A z kolei w Kazachstanie minus 20 to jest, ja nie wiem, do czego bym to porównał w Polsce, do jakiej temperatury, nie wiem, blisko zera, minus 5 może.
Mhm. Mhm.
To zupełnie nie jest problem, to zupełnie nie jest zimno. Jeszcze jak pięknie słońce świeci, często tak w zimie jest w Kazachstanie, że świeci piękne słońce, błękitne niebo i jest minus 20.
I taki śnieg, dużo śniegu.
Tak, i dużo śniegu, tak, oczywiście, więc to jest piękna aura zimowa w Kazachstanie, jest przepiękna. Sam też czasami tam nagrywam jakieś krótkie filmiki czy zdjęcia wysyłam, szczególnie właśnie z aury zimowej w Kazachstanie. Wysyłam, czy tam jakiś las, czy coś, czy step, to ludzie są po prostu zachwyceni, jaka piękna zima, prawdziwa zima. Oczywiście w Polsce też to jest właśnie problem też, że w Europie się klimat bardzo mocno zmienił, ocieplił się. Ja
Mhm.
Mhm.
w dzieciństwie pamiętam srogie zimy w Polsce, pamiętam z dzieciństwa, kiedyś byliśmy na wsi u babci, dziadka w domu i pamiętam, że śnieg spadł pod dach i żeby wyjść na przykład do ubikacji, dziadek musiał wykopać tunele.
Mhm.
Było takie coś w latach 80. Teraz już czegoś takiego nie ma. Teraz bardzo rzadko śnieg pada w Polsce, a już tak, żeby został ten śnieg, a już tak jak w Kazachstanie, że jak zacznie padać na przykład pod koniec października, to dopiero śnieg stopnieje w kwietniu albo w maju, to nie, no czegoś takiego to nie ma. Pół roku zima. Moi koledzy się śmieją ze mnie, że ja jestem Eskimosem, bo ja pół roku <laughs> mieszkam w kraju zimy. <laughs> Także tak z tą zimą. Także nie, zima nie. Dla mnie trudniej jest przeżyć tą gorączkę w Kazachstanie.
Czy pamięta ojciec jakieś nietypowe sytuacje?
Jedną z takich najbardziej, którą lubię wspominać i która dzisiaj mnie bardzo śmieszy, nie tylko mnie pewnie, to jest sytuacja, kiedy spotkałem się po raz pierwszy w Kazachstanie z pojęciem czasu obiad. Ponieważ w Polsce nie mamy takiego pojęcia obiad, no, jako pojęcie czasu. A w Kazachstanie ono jest bardzo ważne, że jest, mówimy, że będzie w obiad coś, czyli wiadomo, że to jest mniej więcej między 12 a 13, no mniej więcej. A jeśli coś się dzieje po obiedzie, to wiadomo, że to jest albo po 13, po 14, ale nie dalej. No oczywiście, kiedy przyjechałem do Kazachstanu, tego wszystkiego nie wiedziałem. Więc pamiętam w pierwszych dniach, kiedy przyjechałem do Makińska, czyli do pierwszego miejsca, w którym służyłem parę miesięcy, czy prawie pół roku, to no miałem taki obowiązek jako człowiek z zagranicy pójść i się zarejestrować do policji migracyjnej. No i tam poszedłem i przyniosłem wszystkie dokumenty, które były potrzebne do tego, żeby się zarejestrować. I mi powiedziano wtedy, proszę przyjść po obiedzie. A ja nie znając tego pojęcia po obiedzie, przyszedłem w pół do szóstej wieczorem, krótko przed zamknięciem urzędu, no policji migracyjnej. I kiedy przyszedłem właśnie o wpół do szóstej, panowie policjanci prawie z krzykiem na mnie, dlaczego nie przyszedłem po obiedzie. A ja zupełnie Bogu ducha winny, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi i zupełnie szczerze i z szczerego serca mówię, ale ja nie wiem, kiedy pan jadł obiad. I on zaczyna się śmiać. Najpierw jest zdziwiony, potem zaczyna się śmiać. Bo ja mówię do niego, bo wie pan, ja jadłem obiad o 17:00, więc ja przyszedłem po obiedzie, ponieważ przyszedłem o 17:30. <laughs> Więc oczywiście oni na początku nie zrozumieli, potem im wytłumaczyłem, że no po prostu w Polsce nie ma takiego pojęcia i ja nie wiedziałem, zwyczajnie nie wiedziałem. No oni potem to przyjęli tak pozytywnie, w żart to wróciliśmy, że to tak właśnie człowiek z zagranicy nie wie, że takie jest pojęcie. No taka sympatyczna historia i teraz już wiem, co to znaczy obiad w Kazachstanie. Nie tylko oznacza jedzenie, ale też oznacza czas. I co to znaczy po obiedzie. Także to jest taka jedna z takich kuriozalnych sytuacji, związanych no, na początku. Druga taka sytuacja, ona była związana z takim doświadczeniem, też takim ciekawym doświadczeniem z mojego punktu widzenia. Ona była też taka nieoczekiwana, kiedy wszedłem do sklepu, przyzwyczajony do tego, że no, w Polsce przynajmniej tak, że klient nasz pan, no to jest oczywiście takie słowo klucz dla Polaków, klient nasz pan, że jednak klient jest bardzo ważny w sklepie, dla niego się wszystko robi, pod niego się wszystko układa, nawet i tak dalej, i tak dalej. Nie będę w to wchodził w takie szczegóły. W każdym bądź razie ja wchodzę do mojego sklepiku właśnie w mojej pierwszej miejscowości, w Makińsku, i widzę taki obrazek, który mnie zszokował. Po pierwsze, nikt mnie nie wita.
Mhm, tak.
W małym sklepiku w Polsce, jeśli jest sprzedawca i wchodzi, jest tylko sprzedawca w sklepie, ja jestem pierwszym klientem czy jedynym klientem, to oczywiście mówi się najczęściej dzień dobry. Jeśli to jest ktoś, kogo znam, no to tam jeszcze jakieś inne pytania padają, ale jeśli tak, to dzień dobry, w czym mogę pomóc i tak dalej. I ja wchodzę i widzę sprzedawczynię, która nie tylko tego nie zrobiła, że nie powiedziała dzień dobry i nie zainteresowała się moją osobą, wręcz rozmawiała przez telefon i to tak z 10 minut przy mnie. I ja jestem w szoku, jak to? Przecież to za marketing? Co to w ogóle klient stoi przed tobą? Dlaczego ty ze mną nie rozmawiasz? Dlaczego ty mnie nie witasz? I tak się zdziwiłem. I jeszcze teraz jeszcze taka sytuacja była, że ja stoję przed tą panią, ona w końcu mnie łaskawie zauważyła i mówi, odkłada na chwileczkę tak na bok telefon i czego? <laughs> A ja taki przestraszony, nie wiedziałem, jak się zachować i mówię, ja chciałem coś kupić, można? Mówcie! <laughs> No oczywiście potem mi wyjaśniono, że gdyby to była szefowa tego sklepiku, to oczywiście byłoby inaczej.
Mhm.
Ta sytuacja by się inaczej ułożyła. Także to takie z takich ciekawych spostrzeżeń, takich sytuacji jakichś kuriozalnych z Kazachstanu.
Czy tęskni ojciec za Polską?
No oczywiście, że tęsknię za Polską. Trzeba powiedzieć, że zakochałem się w Kazachstanie, że Kazachstan stał mi się też bardzo bliski, ale to nie jest moja ojczyzna. Ja bardzo kocham moją ojczyznę, Polskę. Czuję się patriotą, tak zostałem wychowany i sam się też tak wychowywałem w takim duchu patriotycznym, więc bardzo tęsknię za Polską.
Mhm.
Śmieję się, że nawet psy w Polsce szczekają po polsku, a w Kazachstanie po kazachsku albo po rosyjsku, a że las inaczej szumi w Polsce i w Kazachstanie. Więc powiem tak, że bardzo tęsknię za Polską.
Ale też rozumiem, że to jest moje miejsce. Ja przyjeżdżam do Polski i odpoczywam. Już sam fakt, kiedy wchodzę do samolotu polskich linii lotniczych LOT, wchodzę do samolotu, już prawie czuję się w Polsce, bo to już międzynarodowe prawo tam funkcjonuje, a kiedy wychodzę z tego samolotu, wchodzę na teren lotniska w Warszawie, o!
Mhm.
Nawet jeśli słyszę gdzieś tam ktoś się z kimś kłóci po polsku, wyzywa się. No, co? No po polsku! <laughs> Po polsku się wyzywają. Więc to jest takie, no takie rzeczywiście, ale myślę sobie, że też ta łączność z Polską jest o tyle łatwiejsza, że mamy internet, mogę zadzwonić do Polski, do znajomych, do przyjaciół, do rodziców, do braci, porozmawiać. Więc troszeczkę jest to zmiękczone, bym powiedział, ta tęsknota jest troszeczkę zmiękczona. Chociaż powiem szczerze, że przydałoby mi się takiego, taką mam myśl, czasami przydałby się takiego dłuższy urlop w Polsce, po prostu, żeby pobyć w Polsce. Także tak wygląda historia z tęsknotą po Polsce.
Wszystko wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, tak jest.
Ale w domu najlepiej. <laughs>
Dziękuję ojcu za takie dobre odpowiedzi. Dziękuję.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>